Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy roladę szpinakową z łososiem wędzonym. Do przygotowania naszej rolady potrzebne nam będą 250 g szpinaku rozdrobnionego, mrożonego w kostkach, 1 łyżka masła, 2 ząbki czosnku, sól, pieprz do smaku, 2 jajka, płaska łyżka mąki pszennej, pół opakowania serka almette, tutaj jest akurat śmietankowy, 1 łyżka chrzanu tartego w słoiczku i 100 g łososia wędzonego. Zaczynamy. Czosnek kroimy w dość drobną kostkę. Na patelnię włożyłam łyżkę masła. Masło już się ładnie roztopiło. Wkładamy nasz czosnek. Lekko go przesmażamy. Gdy się chwilę przesmaży, dorzucimy nasz szpinak. Do czosnku dodajemy nasz mrożony szpinak. Przesmażamy od czasu do czasu mieszając na niedużym ogniu, aż szpinak całkowicie nam odparuje wodę. Szpinak nam tu ładnie już odparował, więc doprawiamy go solą, około pół łyżeczki, około 1/3 łyżeczki pieprzu, płaskiej oczywiście. Możemy spróbować sobie pod siebie doprawić. Można dodać gałkę muszkatałową, jak ktoś lubi smak gałki, więc można dodać. I za chwilę ściągamy z ognia i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Nasz szpinak już jest całkowicie wystudzony. Do szpinaku dodajemy 2 roztrzepane widelcem żółtka. Były oddzielone od białek, bo białka będziemy zaraz ubijać. I płaską łyżkę mąki pszennej. I wszystko dokładnie łączymy. Białka nasze ubijamy na sztywną pianę. Do naszego szpinaku delikatnie nakładamy, tak jak biszkopt. Łączymy pianę, delikatnie mieszając. Naszą blachę wyłożyłam papierem do pieczenia. Wymiary około tak 20 parę na 30 cm. Wylewamy nasz szpinak. Piekarnik rozgrzewamy do 170 stopni.
Ciasto delikatnie rozsmarowujemy. Pieczemy około 10 minut. Około 100 g serka przekładamy do miseczki i jedną łyżkę chrzanu do tego. Dokładnie mieszamy. Naszą roladę odwracamy do góry nogami, jeszcze jest ciepła, na ściereczkę i delikatnie zdejmujemy nasz papier. Nasz placek przełożony jest na ściereczkę i teraz delikatnie zawijamy rulonik i odkładamy do ostygnięcia. Nasze ciasto przekładamy na folię spożywczą. Rozsmarowujemy na cieście na całej powierzchni nasz serek chrzanowy. Rozkładamy na całej powierzchni również łososia naszego. I staramy się jak najściślej zawinąć roladę. Pomagamy sobie tutaj folią. Naszą roladę zawijamy w folię i chowamy do lodówki, najlepiej na całą noc, żeby porządnie wszystko się ściągło, schłodziło. I spotykamy się rano. Roladka całą noc leżała w lodówce. Fajnie się kroi, nie rozpada się. Jeżeli podobał Ci się przepis, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zapraszam po kolejne przepisy w każdy wtorek i piątek. Pozdrawiam i do zobaczenia.